Cześć! Witaj na kolejnej lekcji z serii Solid Edge CAM Pro. Dzisiaj omówię kilka podstawowych technik dotyczących frezowania oraz przedstawię Ci kilka cennych wskazówek na temat szyków skrawania. Tomasz Szwed, zapraszam do oglądania. Jeśli pracujesz lub pracowałeś przez jakiś czas na obrabiarkach C N C, to ta lekcja będzie dla Ciebie małym przypomnieniem, bo przedstawione tu zagadnienia zapewne już masz bardzo dobrze opanowane. W poprzednich lekcjach wspomniałem o różnych typach narzędzi frezarskich, ale nie omawiałem ich zbyt szczegółowo. Zatem zrobię mały krok w tył i omówię dokładniej poszczególne narzędzia. Zacznę od głowic frezarskich do planowania powierzchni. Głowice frezarskie w odróżnieniu od frezów palcowo-czołowych nie są narzędziami, które mogą obrabiać powierzchnię całą swoją częścią czołową. Spójrz na poniżej przedstawione głowice do planowania. Żadna z nich nie posiada ostrzy na czole narzędzia. Oczywiście istnieją inne narzędzia, które będą mogły frezować swoją częścią czołową, ale głowice frezarskie nie frezują czołową częścią narzędzia i to należy zapamiętać. Zazwyczaj obróbkę głowicą frezarską musimy rozpocząć od wejścia od boku obrabianego materiału, a zastosowane wejście po łuku lub zmniejszenie posuwu zapewni łagodne zazębianie ostrzy frezu w materiał. Do innych rodzajów obróbki potrzebujemy innych rodzajów narzędzi. Przejdźmy zatem do frezów trzpieniowych. Frezy trzpieniowe dostępne są w wielu rozmiarach, kształtach, pokryciach oraz materiałach, z których są wykonane. Tak naprawdę są one koniem pociągowym w świecie frezowania. Frezy z ostrzami centralnymi to frezy, które posiadają ostrze przecinające linię środkową narzędzia. To oznacza, że mogą być używane do obróbki wgłębnej. Frezy te mogą być zagłębiane prosto w materiał obrabiany, na przykład ruchem z zagłębieniem liniowym skośnym, nazywanym potocznie ruchem po rampie, lub ruchem spiralnym, co sprawdza się przy obróbce zamkniętych obszarów, gdzie typowa głowica frezarska nie miałaby zastosowania. Następny rodzaj frezów to frezy bez ostrzy centralnych, które posiadają wgłębienie pośrodku czoła bez krawędzi skrawających. Dlatego też wchodzą w materiał na bardzo małą głębokość i nie są w stanie pójść dalej. Więc frezy te nie sprawdzą się przy obróbce z wejściem w materiał ruchem po rampie czy ruchem spiralnym. Natomiast plusem tych narzędzi jest ich znacznie niższa cena w porównaniu do frezów z ostrzami centralnymi.
Na tym slajdzie mamy przedstawione kilka rodzajów kształtów frezów trzpieniowych. Po lewej stronie frez walcowo-czołowy z czołem prostym. Nie posiada promienia naroża na ostrzu narzędzia. Drugi od lewej to frez promieniowy nazywany po angielsku bull nose. Na tym przykładzie mamy narzędzie o średnicy dziesięć milimetrów oraz oznaczony promień o wartości trzech milimetrów. Oczywiście promień jest po obu stronach narzędzia, co daje nam cztery milimetry płaskiej średnicy narzędzia. Na wcześniejszych lekcjach, kiedy ustawialiśmy szerokość skrawania na pięćdziesiąt procent płaskiej średnicy narzędzia, oznaczało to nic innego jak pięćdziesiąt procent z czterech milimetrów, co w wyniku daje nam szerokość skrawania o wartości dwóch milimetrów. Trzeci frez, który tu widać, to frez kulisty, z angielskiego ball nose, czyli frez z czołem w kształcie sfery. W tym przypadku zastosowanie wartości procentowej płaskiej średnicy narzędzia nie ma tu zastosowania, natomiast do ustalenia szerokości skrawania w tym przypadku brana jest pod uwagę średnica narzędzia. Zazwyczaj, gdy przeliczamy szerokość skrawania dla frezów kulistych, mowa jest o wysokości chropowatości, nazywanej też wysokością wyżłobienia, na temat której powiemy sobie więcej przy omawianiu frezowania trzyosiowego. I ostatni obrazek to frez specjalny, kulisto-stożkowy. Frez z pochyleniem zakończony kulą. Frezy te są często stosowane przy obróbce form i matryc, gdy wymagane jest uzyskanie pochylenia ścianek bocznych podczas obróbki promieni na dnie detalu. Dostępne są również frezy z podcięciem umieszczonym za częścią roboczą narzędzia. Na tym przykładzie mamy podcięcie o średnicy ośmiu milimetrów, co pozwala na obróbkę na głębokościach większych od wysokości ostrzy bez obawy o tarcie narzędzia o przedmiot obrabiany. Pokrycia. Frezy mogą być pokrywane powłokami, które mogą znacznie zwiększyć wydajność frezów. Zazwyczaj jest to jakaś forma super twardego materiału nałożona na już dość twardy frez, dzięki czemu krawędzie skrawające pozostają ostrzejsze przez dłuższy czas. Narzędzia płytkowe, inaczej frezy indeksowane. Są to narzędzia, które zamiast szlifowanych ostrzy krętych mają wymienne płytki ostrzowe. Płytki po stępieniu mogą być z łatwością wymieniane przez operatora maszyny, co pozwala na ponowne użycie narzędzia przez znacznie dłuższy czas niż w przypadku standardowych frezów.
I frezy specjalne, czyli frezy o zdefiniowanych kształtach, na przykład frezy do rowków w kształcie litery T, frezy kątowe, tak zwany jaskółczy ogon, oraz frezy kształtowe, które umożliwiają w dość łatwy sposób uzyskać wymagany kształt przedmiotu obrabianego. Narzędzia do wykonywania otworów. Możemy wyróżnić następujące rodzaje narzędzi. Nawiertaki, wiertła wstępne, wiertła rurowe, inaczej trepanacyjne, wiertła piórowe, fazowniki, pogłębiacze, wytaczadła, rozwiertaki, gwintowniki i frezy do gwintów. Wszystkie z nich służą do wykonywania poszczególnych etapów danego rodzaju otworu. Nie będziemy omawiać ich wszystkich, ale przedstawię te najważniejsze. Po lewej mamy wiertło piórowe na płytki wymienne. Na górze, po prawej mamy przykład wiertła centrującego używanego do wstępnego nawiercania otworu centrującego w obrabianym przedmiocie, co zapewnia pozycjonowanie kolejnego wiertła używanego do wykonania danego otworu. I ostatnie narzędzie na dole po prawej to wiertło z chłodzeniem wewnętrznym. Posiada kanaliki, przez które doprowadzane jest chłodziwo, pozwalające obniżyć temperaturę pracy. Doprowadzenie chłodziwa przez wiertło zapobiega również zakleszczaniu się wiórów, zwłaszcza w materiałach generujących długie wióry i przy wierceniu głębszych otworów. Na kolejnym slajdzie mamy przykłady gwintowników i frezów do gwintów. Narzędzia te używane są do wykonywania gwintów w otworach. Kolejnym tematem, który dzisiaj omówię, to frezowanie współbieżne i przeciwbieżne. Frezowanie współbieżne. Jeśli spojrzymy na animację po prawej stronie, to możemy zauważyć, że kierunek ruchu posuwowego narzędzia skrawającego jest zgodny z kierunkiem jego obrotów. Na obrazkach w dolnej części slajdu przedstawiono, jak zmienia się grubość wióru. Podczas frezowania grubość wiórów będzie zmniejszać się stopniowo od momentu zazębienia ostrza z materiałem i stopniowo dążąc do zera w miejscu, w którym ostrze opuszcza materiał z przedmiotu obrabianego. Frezowanie współbieżne jest zalecane we wszystkich przypadkach, o ile jego zastosowanie umożliwia obrabiarka, mocowanie i obrabiany przedmiot. Frez ma jednak tendencję do bycia wciąganym w przedmiot obrabiany. Następuje wtedy niezamierzone zwiększenie wartości posuwu na ostrze, które może powodować nadmierną grubość wióru i wyłamanie przeciążonego ostrza narzędzia. W takich przypadkach należy rozważyć zastosowanie frezowania przeciwbieżnego.
Na animacji przedstawiono narzędzie, które porusza się w kierunku zgodnym z kierunkiem obrotowym. Możemy porównać ten ruch z jadącym samochodem. Podczas jazdy samochodem koła wykonują ruch zgodnie z metodą frezowania współbieżnego, a kierunek jazdy oraz obrotu kół jest taki sam. Frezowanie przeciwbieżne, nazywane także konwencjonalnym. W przypadku frezowania przeciwbieżnego kierunek ruchu posuwowego narzędzia jest przeciwny do kierunku ruchu obrotowego. Grubość wióra w miejscu zagłębienia ostrza w materiał jest zerowa i rośnie aż do opuszczenia materiału przez ostrze. Ostrze musi wciąć się w materiał, tnąc go i dogniatając. Pojawia się duże tarcie i wysokie temperatury. Często także ostrze styka się z powierzchnią utwardzoną przez zgniot od poprzedzającego go ostrza. Wszystkie te czynniki powodują pogorszenie trwałości narzędzia. Frezowanie przeciwbieżne może być korzystne, gdy występują duże wahania luzu roboczego. Wracając do analogii z samochodem, w przypadku przeciwbieżnej metody frezowania możemy sobie wyobrazić holowanie samochodu z jednoczesną próbą jazdy do przodu. Koła wykonują ruch przeciwnie do kierunku holowania. Kolejnym ważnym tematem jest posuw i prędkość skrawania. Często zastanawiamy się, jaki posuw oraz jaką prędkość skrawania należy zastosować. To oczywiście zależy od wielu czynników. Są to między innymi rodzaj narzędzia, rodzaj obrabianego materiału, sztywność układu, obrabiarka, uchwyt, przedmiot, narzędzie. Jak już wiemy, sztywność jest bardzo ważna przy obróbce ubytkowej. Im bardziej sztywny układ, tym szybciej możemy frezować, im mniejsza sztywność, tym wolniej. Jeśli pracujesz na warsztacie maszynowym, istnieje duże prawdopodobieństwo, że parametry posuwu i prędkości skrawania są już odpowiednio dobrane w zależności od obrabianego materiału. Więc najlepszym wyjściem, aby określić te parametry, jest konsultacja z współpracownikami. Natomiast jeśli zaczynasz od zera, to znajdziesz wiele źródeł z informacjami na ten temat. Na przykład na początek sugeruję Ci skorzystanie z wyszukiwarki internetowej i wyszukanie hasła kalkulator posuwów i prędkości skrawania. I na początek to powinno wystarczyć, aby dobrać początkowe parametry. Przejdźmy teraz do szyków skrawania. Zacznę od szyku ZIG, który jest wzorowym szykiem skrawania. Wszystkie kolejne przejścia wykonywane w tym szyku są ze stałym odstępem. Narzędzie zawsze porusza się w tym samym kierunku, bez względu na wybór metody frezowania współbieżnego czy przeciwbieżnego. Więc jeśli szerokość i głębokość skrawania jest stała, to możemy zastosować maksymalne wartości posuwu w odniesieniu do zastosowanego narzędzia i materiału.
Drugi szyk skrawania to zygzak. W odróżnieniu od szyku ZIG, szyk zygzak nie generuje dodatkowych przejść nad materiałem obrabianym, które marnują cenny czas pracy maszyny. Kosztem tego jest zmienny kierunek skrawania, który ma wpływ na jakość obrabianej powierzchni. A co w przypadku obróbki wysp lub kieszeni o nieregularnych kształtach? Zarówno szyk ZIG i zygzak zaczynają mieć pewne problemy. W takich przypadkach mamy do dyspozycji dwa kolejne szyki. Szyk wzdłuż części i wzdłuż obrzeży. Ścieżki w tych szykach tworzone są poprzez równomierne odsunięcia od obrabianych ścianek. Problem mamy rozwiązany, ale czy aby na pewno? Jeżeli przeanalizujemy poszczególne ruchy narzędzia, to zauważymy, że w tym miejscu mamy zachowaną zadeklarowaną szerokość skrawania, czyli pięćdziesiąt procent szerokości płaskiej średnicy narzędzia, co przekłada się na kąt opasania narzędzia w okolicy stu stopni. Ale kiedy narzędzie przejdzie do końca ścieżki, to kąt opasania wzrasta prawie do stu osiemdziesięciu stopni. Ilość usuwanego materiału w jednostce czasu nagle zwiększa się i dochodzi do gwałtownego przyrostu obciążenia narzędzia. Ostre naroża są krytycznymi miejscami obróbki, w których narzędzie jest chwilowo przeciążone i może dojść do jego zniszczenia. Więc aby skompensować obciążenie narzędzia w narożnikach, możemy na przykład zmniejszyć wartość posuwu lub wprowadzić modyfikację ścieżki. Po wybraniu materiału z narożnika warunki skrawania znowu polepszają się, ale gdy dotrzemy do kolejnego naroża, to znów kąt opasania narzędzia się zwiększa. Aby zminimalizować zmienne wartości kąta opasania narzędzia, można zastosować wygładzanie ścieżki, co z pewnością poprawi warunki skrawania w pewnych obszarach, lecz nie zapewni to stuprocentowej efektywności i stałego kąta opasania narzędzia. Rozwiązaniem powyższych problemów jest kolejny szyk o nazwie frezowanie adaptacyjne. Szyk adaptacyjny rozmieszcza równomiernie ścieżki w sposób ciągły i styczny z zachowaniem stałego kąta opasania narzędzia, dzięki czemu narzędzie może pracować bezpiecznie. Wygenerowana ścieżka narzędzia pozwala na frezowanie z większymi głębokościami skrawania i z większymi posuwami niż w przypadku typowych strategii obróbki. Sama ścieżka narzędzia jest znacznie dłuższa w porównaniu do poprzednich szyków, jednak ze względu na możliwości zastosowania maksymalnych parametrów skrawania, całkowity czas obróbki jest w rzeczywistości krótszy. Frezowanie adaptacyjne zapewnia większe bezpieczeństwo procesu w porównaniu do tradycyjnej obróbki rowków lub frezowania wgłębnego, wydłużając trwałość i zmniejszając koszty narzędzi.
To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że wszystkie przedstawione zagadnienia zostały omówione w przystępny i zrozumiały sposób. A jeśli masz jakieś pytania, to zachęcam do ich zadawania w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnych filmach.